To siema, z tej strony Lisu, to jest kolejny odcinek Czy warto? I w dzisiejszym odcinku, tak jak widzieliście pewnie w tytule, będziemy dzisiaj rozmawiać o tej książce, oczywiście Odbicie lustrzane. A, i jeszcze trzymałem ją do góry nogami. Um, więc tak, zacznijmy od tego. Mimo że początek był dosyć przyjemny um, i wydało się być dosyć inter- interesujący, taki... Mimo że to takie trochę... Bo potem jak się okazało, dopiero potem jak to zamówiłem, bo przeczytałem najpierw opis e, tego produktu, że tak powiem, a potem dopiero się skapłem, że jest to literatura piękna. Tak było tam napisane. Więc e, polecam, radzę też sprawdzać e, gatunki, bo to też jak widać jest ważne. No i tak czy siak to... Cóż, mimo że właśnie y, czyta się to jak kryminał w sumie tak z początku, bo to jest taka trochę, no, historia przemocy, nie jest to historia... Um, zresztą sam tytuł mówi sam za siebie, nie? Więc tutaj dużo nie będę, nie muszę mówić chyba. Językowo, jak można się do, domyśleć po tym, że jest to literatura piękna, znaczy nie wiem, nie nazwam tego tak chyba, za bardzo, nie wiem, bo w sumie mniejsza, nie skupmy się na tym. Po prostu jest językowo dość taka metaforyczna, taka, jeśli to tak mogę nazwać, taka, że tak powiem, niecodzienna. Właśnie nie wiem, nie wiem jak to nazwać, ale no jest po prostu taka, mówię, nie jest taka standardowa, nie jest to taki standardowy język, jest taki mocno właśnie metaforyczny, taki uczuciowy, znaczy, nie wiem. Mimo, tak wracając yy, do początku trochę, mimo tego, że yy, początek mnie właśnie zaciekawił i był naprawdę fajny, dobry, przyjemny, to potem to była taka mieszanka z jednocześnie takiego zaciekawienia, co będzie dalej, jednocześnie znudzenia, bo nie będę ukrywał, no ciężko się to czyta, nie ze względu na język, bo język jest dosyć, yy, jest okej, tylko ze względu na to, jak jest napisana ogólnie, do czego zaraz przejdę. I to była moja subiektywna opinia, natomiast obiektywna jest taka, że no mamy tego faceta tytułowego, który właśnie, znaczy tytułowego, tego, który jest podany tutaj historii przemocy, jest podany, znaczy jest ofiarą przemocy i jest właśnie taka walka z tymi wewnętrznymi demonami, jest pokazana, z tymi myślami. Możemy dosłownie doświadczyć tego, co ten główny bohater, co ten właśnie ta ofiara czuje.
I jednocześnie z zewnętrznymi bodźcami, takimi jak chociażby załatwienie tej sprawy na policji, czy yy, tego typu rzeczy, prawda? Więc jest to, jest to właśnie opisane w taki sposób, że chce się to czytać. I propos właśnie tego, yy, że możemy zobaczyć, co myśli, że możemy się dowiedzieć, co myśli raczej, to mm, właśnie też fajnym zabiegiem jest to, że mamy spojrzenie na tę sytuację wielowymiarowo, ponieważ um, jest to zrobione w ten sposób, że są fragmenty bądź nawet zdania, w których y, główny bohater przełamuje tą tak zwaną y, czwartą ścianę. W sensie, no nie wiem, czy to, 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 czy to można tutaj tak nazwać, ale chyba rozumiecie, o co chodzi, że po prostu mówi bezpośrednio nagle do nas. Tak jakby. W sensie, może nie dosłownie tak bezpośrednio do nas, ale jest takie, jakby to powiedzieć, tutaj taki przykład z książki, uwaga. Um, również tak uważam, ale czy to, co mówi teraz Klara, nie przeczy jej hipotezie, że wszystko było ukartowane i nieuniknione, co o ile wiem jest nieprawdą. Zachowałem się, zachowałem w pamięci jeszcze coś na inny dowód, a mianowicie mianę, jaką zrobił Reda, kiedy wyjąłem z jego płaszcza iPada tę drugą twarz, jaką zna- y, zajęła miejsce jego pierwsza twarz i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zwraca się do nas. Znaczy, źle, sorry. Nie, nie zwraca się do nas, tylko po prostu to są fragmenty, w których są, to są jego myśli. To jest to, co on myśli w głowie, co nie wypowiada na głos, tylko to, co myśli w głowie. Jest to ciekawe. Zdarzają się też ciekawe przemyślenia, takie jak chociażby mam tutaj zaznaczone. Tutaj, że no, Klara wypija łyk wody, tam są na tej komendzie czy coś tam i yy, mówi, w końcu tamten zadaje mu pytanie. Wyciąga rękę i pyta, co Edward trzyma w swojej i co odpowiada mu Edward? Książki, tylko książki. Na co Reda mówi, że to interesujące. A ja z kolei mówię do Edwarda, zauważ, że kiedy coś komuś wyjaśniasz albo opowiadasz, czym się w życiu zajmujesz, w odpowiedzi zawsze słyszysz, że to interesujące. Ludzie zawsze tylko, zawsze to jedno słowo mają w ustach, ogólnie jednak drugiego już nie zadają. Dziwne. Później cisza. Nic. Jeśli chciałbyś o sobie albo o swoim życiu powiedzieć trochę więcej, możesz sobie czekać, a i tak nikt cię nie zapyta. To jest naprawdę bardzo prawdziwe i bardzo fajne, moim zdaniem, przemyślenie.
I to jest akurat mój ulubiony fragment tej książki, więc po prostu akurat wybrałem ten. <laughs> Niestety, tak jak wcześniej wspominałem, idzie się strasznie pogubić w tej książce, w tym, co kto mówi, ponieważ właśnie pokażę wam przykład tego zaraz, jak dobrze pisze się książkę, tak żeby było, można było odróżnić dialogi, myśli i tak dalej. Wszystko jest ładnie posegregowane, poukładane i w ogóle. I jak powinno się tego nie robić. Proszę bardzo, tutaj na przykład mamy ładnie zaznaczone, kiedy mówi osoba, z którym jest przeprowadzony wywiad, bo to akurat jest taka książka e, dziennikarska. E, mamy tutaj na zielono zaznaczany temat, na jaki rozmawiają. E, i tak dalej. Jest to bardzo ładnie zrobione, prawda? Prawda. I jak to jest zrobione tutaj w historii przemocy od wydawnictwa Pauza. Jak ja mam się połapać, kiedy kto co mówi? Nie ma żadnych nawet myślników, które zawsze, które zawsze w normalnych książkach nie ma nic, żadnych myślników, nul, zero. Gdzie zawsze w książkach to oznaczało właśnie dialog, nawet przykładowo taki Wiedźmin. Proszę bardzo. Otwieramy sobie Wiedźmina na jakiejkolwiek stronie i co widzimy? Są myślniki. Czyli wiemy, tutaj jest dialog. I ładnie jest to zrobione, że wiemy kto kiedy co mówi, a nie tutaj, to jest po prostu, nie wiem, no idzie się pogubić strasznie. No i właśnie według mnie i jak się okazuje, nie tylko według mnie, bo sprawdzałem też opinie na internecie oczywiście, e, no to nie jest książka dla wszystkich. Ciężko się ją czyta, mimo że jest świetnie napisana, fabuła jest przeciekawa, ma dobry przekaz, no to jednak nie jest dla każdego, ciężko się ją czyta zdecydowanie. Ale żeby nie było, że tak tylko narzekam. No może nie tylko narzekam, ale yy, teraz przejdźmy do paru zalet. Więc przede wszystkim jedną z takich zalet to książka dobrze pokazuje to, jak yy, przemoc wpływa na człowieka, jak działa trauma i tak dalej. Autor też nie owija w bawełnę i po prostu jest całkowicie szczery, co dodaje autentyczności. Nie ma żadnych tematów tabu i są dość mocne opisy niekiedy.
Co też jednocześnie może być dla niektórych w sumie wadą, bardziej dla wrażliwych czytelników, ale do tego zaraz przejdziemy. I choć z tego, co przynajmniej mi wiadomo, opowieść jest osobista, to bohater, znaczy to książka opowiada bardziej taki uniwersalny problem, takim jak homofobia, klasofobia, czy też rasizm, co opowiada, co, co rezonuje na większe po prostu grono czytelników, co jest jak najbardziej plusem. A co do wad, no to przede wszystkim, no moim zdaniem największą wadą tej książki jest ten brak takiej, brak wyraźnych oznaczeń narracji. Jesus, myślniki! Gdzie są myślniki? Halo, no, pokazywałem wam. I też właśnie brak, yy, znaczy i też właśnie to, że jest tak różne perspektywy są przeplatane. Ja naprawdę nie wiedziałem, czy ja czytam teraz yy, opis, znaczy, czy opis, yy, czy to w tym momencie mówi ta Klara, czy to mówi ten Edward, czy to mówi jeszcze w ogóle ktoś inny. Po prostu, nie wiem, może audiobook yy, tutaj wypadłby lepiej, nie wiem, bo wiem, że jest audiobook na, na audiotece, yy, tam bodajże chyba dwadzieścia dwa złote kosztuje tak spoza subskrypcji, więc nie, nie są to duże pieniądze, więc jeśli ktoś ma, ma może problemy z czytaniem takiego czegoś, wcale mnie to nie dziwi. Nie jest to nic złego, żeby sobie ten, myślę, ogarnąć audiobooka i no. Nie jest to żadna reklama, oczywiście nikt mi za to nie zapłacił, to jest tylko polecajka, czy po prostu rada. Yy, dobra, to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie znać, czy czytaliście tą książkę, albo czy mieliście może zamiar. Yy, I no. Jeśli czytaliście, to dajcie znać, co o niej sądzicie. Tak czy siak. To to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że słyszymy oraz widzimy się w następnych. Na razie, no i cześć.